Hej, hej, witajcie ponownie na kanale Co jest Grane. Wracamy dzisiaj do Expeditions, A MudRunner Game. Przed nami kolejna ekspedycja w Arizonie. Cały czas eksplorujemy region Sonoran Desert. No i kolejna ekspedycja nazywa się Budget Hole. The task is to help a group of scientists with the inspection of a small lake that formed at the bottom of the crater. They didn't have proper photography equipment to take quality pictures from the needed angles. Your skill with the drone will be very useful. Dobra, czyli dowiadujemy się tutaj o tym, że pewna grupa naukowców robiła inspekcję, badała pewne niewielkie jezioro, które sformowało się na, na dole krateru. Nie mieli oni jednak odpowiedniego sprzętu fotograficznego, więc i możliwości zrobienia zdjęć z odpowiednich kątów, z odpowiednich punktów. Dlatego nasze skille, nasze umiejętności z dronem będą tutaj dla nich użyteczne. Jeżeli chodzi o wskazówki, to ma być to trudna ekspedycja, niecałe dwa i pół kilometra, tereny podmokłe i ravines to są chyba takie dolinki do pokonania. No i będziemy musieli na tą misję wziąć operatora, czyli będziemy dronować, z tym, że jak miałbym wyciągać jakieś wnioski z samej mapki, to zakładam, że to będą raczej takie minigierki niż faktycznie, że będziemy musieli badać jakiś większy obszar dronem. Dodatkowe rzeczy, odblokujemy High Range Gearbox. Mm, update taki sobie, bo High Range raczej nie powoduje, że nasze pojazdy sprawiają, sprawdzają się lepiej w terenie. Raczej jest to taka skrzynia, powiedzmy, na autostrady, których w tej grze nie ma, więc no nie wiem, zobaczymy. Odblokujemy też drugi outpost. Dodatkowo dostaniemy troszkę więcej pieniędzy, jak uda nam się ograniczyć obrażenia do mniej niż stu i jak się nie przewrócimy więcej niż trzy razy. Dobra, chyba wszystko wiem. Weźmy tego droniarza. Samochód, mamy totalną dowolność, wydaje mi się. No, tego może odpuścimy. Troszkę się nim bawiłem w jednym z poprzednich odcinków, może nawet w ostatnim, nie pamiętam. Może dla odmiany wezmę sobie ten pojazd. Myślę, że w podmokłych rejonach da sobie świetnie radę. Na razie nie mamy wyboru startu ekspedycji, także zacznijmy w takim układzie.
Po pierwsze jest troszkę ciemno, także zmieńmy sobie porę dnia. No i na razie mamy tylko jedno miejsce, gdzie możemy pojechać i troszkę mało wizji. Także na razie ustawię sobie tylko coś takiego, bo tutaj raczej jakoś przejedziemy, może nawet będąc precyzyjnym mógłbym zasugerować coś takiego, ewentualnie może objedziemy tą mm, górę, nie wiem jak to nazwać, dookoła. No i tutaj powinno być luźno. Tu wygląda, jakby był zjazd, a dalej nie wiemy za wiele. Tutaj też widzę, że będzie jakaś ciężarówka do odzyskania, ale zakładam, że to w jakiejś misji pobocznej sobie wykonamy. O, troszkę to zobaczyłem w ostatniej chwili, co tu się wyprawia. O, dobra. No dobra. E, polecam objechać to dookoła <laughs> jednak. Ale jakoś, jakoś się da. E, jest to na pewno dosyć gruba pułapka, dosyć zdradliwy moment, także uważajcie na niego w swoich wyprawach. Ale już sama mapa sugerowała, że może być różnie. No i naprawdę sporo jest jakichś takich kraterków, sporo wody tak naprawdę, jak na pustynię z nazwy. I też minimapa wygląda tak, jakby w ogóle tutaj nie było zbiorników wodnych, a ja właściwie w każdej ekspedycji przedzieram się albo przynajmniej widzę jakieś akweny. Tutaj już mamy ten zjazd. W sumie czemu nie? Myślę, że dobrym pomysłem może być wyciągnięcie drona. Szczególnie jak już mamy tego operatora, to możemy skorzystać. W końcu płacimy mu jakieś pieniążki.
Na razie nie widzę dobrego podjazdu. Może, że gdzieś tam dopiero. Myślę, że tak, że to jest pierwsze miejsce. O, w ogóle nie zobaczyłem tych airdropów, tylko widzę teraz znaczki. Okej. Pozwiedzamy sobie je, myślę. Ale dobra, zjedziemy sobie tu, tak jak planowałem. Może jakoś tak. Wydaje mi się, że to tu widziałem ten podjazd. Ale dobra, na razie zostawimy tak, bo nie mam pewności, czy wszystko pójdzie zgodnie z planem. Odblokowaliśmy tutaj kilka tras wspinaczkowych, powiedzmy. Hmm. Tu chyba muszę jakoś zjechać na dół. Tu chyba jest super płytko. Tak, tu w ogóle chyba nie ma za bardzo wody akurat w tym fragmencie, jest trochę błota. To wystarczy, żeby nam uprzykrzyć życie do reszty. Dobra. Tak, tutaj podjedziemy, raczej bez problemu. Nie przewidywałbym przynajmniej problemów. Większych <laughs> oczywiście, bo jakieś tam drobne trudności na pewno się zdarzą. Dobra, jesteśmy. E, pomyślmy teraz, co dalej. Chciałbym się na pewno dostać tu, do tych airdropów.
Ustawię sobie może tak, bo trochę nie wiem, jak się tam dostać jeszcze najlepiej. Tu niby do tego airdropa trochę wygląda, jakby był pewnego rodzaju podjazd tutaj, ale wygląda dość niepewnie. Więc poszukajmy może czegoś lepszego. No tutaj na pewno jest lepiej. Może tam kawałek dalej byłby jeszcze lepszy, ale myślę, że ten jest, że tak powiem, good enough. Myślę, że do samego krateru też wygląda, że będziemy w stanie tędy przejechać. Ale na razie odhaczmy sobie te airdropy. Zawsze fajnie mnie, mieć je już na mapie według mnie. Zjedziemy jeszcze do tego drugiego. Moduluję gazem, bo nie chcę tutaj się przekręcić. Sobie myślę, że znowu mogę tutaj troszkę polatać dronem. Zobaczymy. No fajny, fajny krater. Tu chyba jest najlepszy wjazd, wyjazd. A to nie zmienia faktu, że tutaj też sobie poradzimy. Ojej, ta ciężarówka ma seismic vibrator na sobie. To znaczy, że jest super ciężka. Czy tu będzie nasz nowy outpost? Taka konkretna baza tutaj jest. O, upgrade. Uhuhu, to musimy tu podjechać. Nie ma wyjścia. Tutaj coś jeszcze widać. Nie wiem, czy nam starczy zasięgu. Ale chyba tak. Zadanko, dobra. Dobra, więcej rzeczy raczej nie wypatrzę. Dobra, to yy, podjedziemy na ten upgrade. No i wówczas zjedziemy yy, jednak tędy, yy, do tego krateru. E, no dobra, niech będzie. Drzewa jakieś są, to się chyba odratuje w razie co. Ale dobra, poszło gładko, także zjeżdżać tędy można bez problemu. O, o, o. O, ten podjazd może być z lekka trudny.
Można się tutaj wywrócić na pewno. Przy odrobinie nieszczęścia. Teren tutaj wygląda dość niepozornie, na przykład z drona, ale te zapadliny tutaj są dość nieprzyjemne. Dobra, jakieś opony, super. No ta ciężarówka to będzie wyzwanie, wydaje mi się. Jeszcze ona ma ten seismic vibrator, co znaczy, że będzie super ciężka, ale z drugiej strony może będzie potężna. Także pewnie warto spróbować. Ale dobra, na razie zajmijmy się naszą ekspedycją. Mamy pierwsze miejsce do skanowania. Tak, także tak jak się spodziewałem, jest minigierka. Successful scan. The nature of this crater still remains a mystery to us, but judging by the rock flow, it clearly appeared either as a result of seismic activity or a meteorite fall. Dobra, czyli natura tego krateru, czy powstania tego krateru, czy jak on powstał, geneza może tego powstania jest ciągle tajemnicą, ale od, patrząc na te skały tutaj, e, wydaje się, że jest w, powstał w rezultacie albo aktywności sejsmicznej, albo z upadku meteorytu. Jak dla mnie wygląda ewidentnie jak coś, w co walnął meteoryt, ale okej.
Co dalej? Aha, dobra, czyli musimy dokładnie wrócić tam, gdzie przed sekundą byłem. Także wskazówka, jak ktoś by chciał zająć się tą ekspedycją i również tego upgrade'u stamtąd jeszcze nie podniósł, to spokojnie zjedźcie sobie najpierw na dół, a następnie i tak będziecie musieli tam podjechać do góry, to wtedy sobie ten upgrade weźmiecie. Dobra, tu mamy już drugi punkt. A, okej. Tu musimy wziąć scientific equipment. Fragile scientific equipment of huge value, worth transporting with care. Okej, nie wiem, czy ja jestem w stanie cokolwiek transportować z taką troską wymaganą tutaj. A, i muszę to zabrać do outposta naszego nowego. Ło, to jest kawał drogi. Tego się nie spodziewałem. Hmm, czy ja tu wjadę? Może zatrzymam się gdzieś tu na razie i odpalimy drona. Hmm, popatrzymy, jak wygląda ten obszar dalej, bo ponownie brakuje nam po prostu tam sporo wizji. Jest ciężko zaplanować idealną trasę. Troszkę spanikowałem, myślałem, że tutaj znowu czyha na nas jakiś taki krater, jakaś taka wyrwa. A na szczęście nie było tak źle. Czy tam podjadę? Chyba tak, ale tak czy siak rozejrzyjmy się, jak ta droga wygląda w miarę możliwości dalej. Też myślę, że spędzimy tu noc, że tak powiem, i przestawię sobie... O, tu będzie most, spoko, mamy materiały. Właściwie nie most, tylko usunięcie jakiegoś zawału skalnego.
Tutaj coś jest. Nie wiem, czy dolecimy. Nie dolecimy. No tutaj widzę na razie problem. A może tam zjedziemy? Może. Airdrop. Bardzo dobrze. To ten airdrop sobie jakoś postaram się odhaczyć. Eee, może sobie jakoś to lepiej zaplanujemy o tak. A później raczej się wycofam i zjedziemy tędy. I myślę, że stąd polatamy ponownie, bo nie wiem, czy ładować się tu, czy może tu, także może z tego drona coś, e, czegoś się dowiemy. Są tutaj drzewa na drugim brzegu, także chyba wielkiej tragedii nie ma, ale błotem chlapiemy, bo tam e, wydawało się, że błoto jest konkretne. E, także przeprawa przez tą rzekę nie jest wcale taka... Rzekę, rzekę to dużo powiedziane, przez ten strumyk. To nie jest takie hop-siup na pewno. Ale ten podjazd całkiem sympatyczny, mało kamieni, co bardzo często przeszkadza. Znaczy, to jest bardzo utrudnia, jeżeli tych kamieni jest dużo, a tutaj akurat było ich stosunkowo niewiele. Dobra, tu sobie trochę pomożemy. Hmm, tutaj musimy uważać. Dobra, jesteśmy. Usuńmy lawinę. Jesteśmy. Hmm, Ankor. Chyba nie będę brał Ankora. Zatankujemy. Weźmiemy też części. Czemu nie? I atak. Myślę, że możemy tam zjechać. Może się też tutaj mm, zawrócę, żebyśmy mogli jechać przodem.
Dobra, i tutaj chwilowy pit stop. Rozejrzyjmy się. Ten podjazd myślę, że jest do zrobienia. Czy ta baza jest tutaj u góry? Ciężko ocenić, jak blisko jesteśmy po tym znaczniku. Tak, jest tutaj u góry. No dobra, to, to chyba wszystko wiem. E, nie wiem, czy to najlepsza trasa, ale powinna być to wystarczająco dobra trasa, a tyle mi e, po prostu wystarczy. Tutaj kolejny jakiś akwen wodny. Ten fragment chyba jest najgorszy. Tam u góry jest jakieś drzewo. Dobra, udało się nawet bez pomocy drzewa. Też e, trochę, myślę, na naszą korzyść działa szerokość tego samochodu, która jest nieduża. Bardzo sobie fajnie radzi w takich przesmykach. Natomiast no, na pewno ciężarówkami, czy nawet tym naszym drugim specjalizującym się w wyciąganiu rzeczy scoutem, byłoby na pewno trudniej. I w ogóle jaka krystalicznie czysta woda jest. O, o. O, o. Dobra, nie mamy żadnych... A, to niedobrze. Bo akurat w airdropie był Anchor, którego nie wziąłem oczywiście.
A few moments later.
Dosłownie już się witałem z gąską.
One eternity later.
No ale dobra, e, wydaje mi się, że tracimy czas. Może tym razem dla odmiany Lodestar. Więcej paliwa.
Ostatnio zyskał w moich oczach. E, może, może będzie bezpieczniejszą opcją.
Much, much, much later.
Kolejny już chyba ostatni podjazd. E, tutaj pamiętam, że cieszyłem się, że tamten pojazd był wąski. O, chyba w tym fragmencie. No ten nie jest aż taki wąski. Ale dobra, to nie był żaden problem. Ta ciężarówka jest na tyle silna, że ona chce zmieniać biegi do góry nawet na takich podjazdach, więc tutaj ewidentnie zalecam zmianę na high. No. O Jezu. No tutaj byliśmy o włos. Dobra, nasz Nemesis. Hmm. E, dobra, nie będę chyba kombinował. Mamy ten anchor, więc... E, czemu nie mogę nic ruszyć? No nie, znowu jest jakiś chyba bug czy coś. Nie mogę w ogóle się poruszyć. W sensie nie mogę ruszyć lokacji tego ankora. Kurde. A nie, teraz mogę. No, y, o co chodzi? O co tutaj chodzi? E, dobra. O, dobra, teraz mogę. Tu go gdzieś umieszczę. E, może... O, zrobimy w ten sposób. Podciągniemy sobie tyłek. E, tak, także ankory w miarę możliwości ustawcie, zanim wpadniecie w dziurę, a nie po wpadnięciu w dziurę, bo z jakiegoś powodu czasami jest problem z ich ustawianiem. Dobra, już się bałem, że za drugim razem też będzie porażka, ale się udało. Także mamy drugi outpost, on będzie chyba tutaj. Odblokowaliśmy ten high range gearbox, ale tak jak mówiłem, tutaj raczej szału się nie spodziewam. No i trzydzieści tysięcy.
sto osiem litrów, trzy kilometry ponad, osiemnaście minut finalnie, także ekspedycja jak najbardziej w takim przyjemnym czasie. Odliczając, e, fakt konieczności powtórek, tak jak w moim wypadku, jeśli uda się za pierwszym razem, to jest całkiem fajnie. Dobra, e, to była dwudziesta ekspedycja w Arizonie. E, wydaje mi się, że już nam się odblokowały wszystkie poza jedną ekspedycją w Sonoran Desert. Jedna jest normal, dwie są hardy, także myślę, że zaczniemy sobie na luzaku od tego normala. E, ale oczywiście jak zawsze do tego przejdziemy już w kolejnym odcinku. Jeśli chcecie coś zrobić dla kanału, to zachęcam do subskrypcji oraz do lajkowania tego materiału, a jak macie do mnie jakieś pytania czy sugestie, to do komentarzy pod filmem. Dzięki wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że widzimy się wkrótce, no i do tego czasu jak zawsze bawcie się dobrze grając w gry. Trzymajcie się, cześć!